Siemanko, ze strony Pjoter, kurwa. Chciałem was witam w kolejnym odcinku z Komarka. Dzisiaj nareszcie pomalujemy coś sobie podkładem epoksydowym. Jak widzicie, mam tam dwa błotniki, wahacz i baks ogara muszę dokończyć, tam jeszcze trzeba jedną warstwę zrobić, bo szpachlowałem, bo były takie malutkie wgniotki. No, błotniki z komara są poszpachlowane szpachlówką z włóknem szklanym. Porobiłem, trochę mi to zajęło, no ale udało się dzisiaj dokończyć się to. No, to dzisiaj będziemy malowali. No to tak, zapraszam do subskrybowania, lajkowania, dzwoneczka szczelicie. A teraz wam pokażę, jak będę sobie robił sam lakier. No, jesteśmy. Ja lakier epoksydowy będę mieszał w proporcjach 10 do 1. Tak jak ja tutaj mam tak napisałem, więc tak to będę robił. Będę to mieszał z utwardzaczem. I do tego jeszcze dedykowany rozcieńczalnik. Właśnie od epoksydowego. Mam tutaj kubek lakierniczy i jakoś sobie 150 ml rozkopię tego. No, pistolet już tutaj mam, wyczyszczony. Działa. No to przystępujemy. No, mam tutaj rozcieńczalnik też nitro do mycia. To tak, otwieramy. Czas to otworzyć. O. Ciach, hop. I teraz zawsze przed użyciem lakierów każdego trzeba zawsze wymieszać, bo się robi taki bardzo gęsty. Trzeba go wymieszać do gładkiej, o. Musi być bardzo ładny, gładki. Mam tutaj szmatę, żeby sobie znowu nic nie ubrudzić, bo jak malowałem bak sobie, to bardzo dużo ubrudziłem. No, nie ma być za gęsty. Dobra. Dobra, i teraz też jakaś idzie z przedziałka 10 do 1, ja tu mam i lejemy najpierw do punktu A, B to jest utwardzacz i 20% rozcieńczalnika. No to lecimy. Gdzie to jest ta dycha? Tutaj, lecimy.
Słuchajcie, o, będzie ok. Dobra, to sobie mogę już wytrzeć. Dobra, zamkniemy sobie. Dobra, mamy już. No jak zawsze będę mieć łapy urąbane, ale to tam takie życie. Dobra, mogłem sobie jakąś szmatkę przygotować. Jakąś, o. Dobra, to wyczyszczę. Dobra, mamy już do podpunktu A samego lakieru. Teraz idzie utwardzacz. Odkręca się to, a to się tu odkręca, dobra. Kij. I teraz lecimy do podpunktu B. Czekajcie, bo muszę trochę wymieszać, bo jakieś problemki małe mamy. O, trochę za mało. Dobra, tam możemy za dużo też tam robić tego. Dobra. Ciach. Dobra, mamy. I teraz już mamy utwardzacz. Teraz rozcieńczalnik dedykowany. Ciach. I 20% wlewamy. Tyle. O, dobra. Mamy 20% rozcieńczalnika. Dobra. Wszystko sobie chowamy z powrotem. I teraz mieszamy. No i mieszamy, żeby uzyskać idealny lakier. Jak uzyskamy dobry lakierek, ładnej konsystencji, czyli jeszcze u mnie nie wygląda tak to. No jeszcze chwileczkę, a później sobie takie te kubki czyszczę zawsze nitro. Jak tylko jeden sam ten tu używam, to sobie tego umyję go w nitro. Dobra, ładnie rozkopiemy. Dobra, mamy. No i teraz wlewamy, ja was przenoszę na inny kadr i malujemy. Tak, jesteśmy. Mamy już gotowy lakier. Wlewamy do pistoletu.
O, do końca. O, pamiętajcie, żeby odtłuścić sobie, jak macie piaskowane elementy, to papier 120 i do równej płaszczyzny. O kurde, dobra, kij. O, ale mi leci tutaj z boku. Dobra, to co mi zostało, to o. Dobra, to już mamy. Tak. Zakręcić. Teraz wleję do tego pojemnika nitro. O. Tak, żeby tylko umyć. Dobra, mamy nitruś. Nie wdychajcie tego, <laughs> mocne. <laughs> Dobra. Ciśnienie robocze 2 bary. O, trochę rozruszamy go. Zobaczymy, czy to działa. Dobra, ja wam puszczę timelapse i malujemy.
To be seen again. Never to be seen again. Lick my lips as you walked away. There's nothing left except an empty space. Disappeared without a trace. Your memory leaves a bad aftertaste. Ooh, you're dead to me. You're dead to me. Ooh, you're dead to me. You're dead to me. You're dead to me. You're dead to me. You're dead to me.
Dobra, pierwszą warstwę mamy gotową. Czas odparowywania jednej warstwy to jest 10 minut, więc sobie poczekam i widzimy się w efekcie końcowym. No. Pomalowane. Luksus. No. Dobra, dzięki, że oglądaliście, zostawcie suba, lajka, komentarzyk. To cześć. Yo.